Wstajemy, kochany. Wstajemy, wstajemy. Szkoda takiego dnia. Pobudka, pobudka, która nastaje temu, co? Wstawaj, no wstawaj!
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag 14 odcinku po 3 tygodniach nieobecności w tej grze nagram dla was Among Us, gdzie może nawet zostanę impostorem tej gry. Może kogoś zabiję, albo po prostu będę taki nieprzewidywalnym graczem i tyle, tak jak Freezer. Zostawcie mi tu przynajmniej z 85 ponad łapek w górę. Dobijcie mi cel subskrypcji do 8000 subskrypcji, bo już widzę, że trochę tam mi was przebiło. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz online, local, public. Wybierzmy sobie, a może zmieńmy na Skeld. Dobrze, Skeld. Chyba tego se weźmiemy. Nie, nie można go se wziąć. I kij z tym. Dobra, to trudno. Nie wierzę. A może ten tu? Też nie? No nie. Tutaj. Też nie. Wybieram i nic. Dalej nic. 3 na 5. Tak, jest w końcu. Za chwilę startujemy. Dobrze. To będzie szybki filmik. Jedna rozgrywka mi z pewnością wystarczy. Ale jak szybko się zalogowałem do tego Amonga, to znaczy wszedłem i teraz tylko tu 5 graczy jest. Krew matę i rolę i krew matę. Dobra. Nie biegam zbyt szybko. To najważniejsze, proszę bardzo. Ale muszę uważać, żeby ktoś przypadkiem mnie nie trachnął. Idę może sobie tutaj do panelu sterowania. Nic tutaj ciekawego nie ma. Jestem na statku kosmicznym, jak widzicie widzowie. Więc teraz pora, żebym poszedł pod górę i tyle. No tutaj na razie żadnych misji nie ma. Chciałem wykonać sobie jakąś misję. O, tutaj jest coś wartego mojej uwagi.
Dobrze, jedna misja już wykonana, dobrze. Na razie nikt jeszcze nie został impostorem, ale zaraz może to się zmieni. Dobra, a tutaj coś jest do zaczepienia. Nie. Ja nie będę naciskał, bo ja nie jestem tutaj jak na razie impostorem. Na razie tylko misję se uzupełniam i tyle. Jesteśmy przy generatorze, który tutaj dobrze działa. Zasilanie energii też jest w porządku. Dobra. Czyli trzeba będzie zejść na dół. W podziemia. O, wyszedł, wyszedł. Dobra, dobra. Żadnego reportu nie będę robił, bo na razie jest wszystko ok. Tam jest jakaś kolejna misja. Nie wierzę. Czy ktoś kogoś zabił? Katkosy. Mi się wydaje, że to jest ten Neko. Neko to zrobił. Trzeba będzie na niego chyba zagłosować. A nie, Neko to zgłosił. To nie wiem. I obaj są tutaj zabici. To Fludiole na pewno to zrobił, bo ja nic nie tykałem. Co? Zagłosowaliście na mnie, jak ja przecież tylko wykonywałem misję i nic nie zrobiłem. Wielkie dzięki. Jakiś idiota mnie zgłosił pewnie. Trudno. I tak wygrywam to, i tak przegrywam to spotkanie. 3 czy tam 200 punktów do życia. Prawie 13 level. Dobra, wychodzimy z tej gry. To na dziś i tyle na tym moim filmiku z Amonga. Jeżeli wam się podobał mój jakże przefajny odcinek z Among Us, gdzie zostałem zgłoszony przez jakiegoś przypadkowego impostora i sam zostałem tym impostorem bez powodu, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka papa. O i PS, ja nie widziałem tutaj żadnego ciała. Nie widziałem tutaj żadnego śladu ciała, że ktoś kogoś zabił, więc sam na siebie nie mógłbym zagłosować, a ktoś po prostu zagłosował przeciwko mnie, bo jakiś głupek to zrobił, ale u Freezera nie są głupki, są normalni, zwykli ludzie. I czasami z nimi tam gram, to trochę mnie zabijają, potem muszę milczeć i przemilczeć te wszystkie sprawy, bo oni albo to w Among Usa grają, albo w Pets Go, albo w Brawl Stars i różne inne gry wymyślają do wyboru, do koloru i tak dalej, i tak dalej, różne miniaturki.
Freezer, jeżeli to widzisz, to cię bardzo serdecznie pozdrawiam i twoją zgraję super ludzi, bo naprawdę cieszę się, że taki mały youtuberek, mały, trochę marniejszy youtuberek jak i ja, mający tylko 700 subów, ogląda takiego dużego youtubera jak ja. No, może ty nie jesteś marny, ale taki mały streamer, mały youtuberek jak ty, to naprawdę podziwiam moją twórczość, bo widzę, do czego ja jestem zdolny, bo widzisz, do czego ja jestem zdolny i tyle, ale tak naprawdę ja dopiero się uczę w Amonga grać, głosuję na wszystkich, a oni głosują przeciwko mnie, jak ja misję wykonywałem. No dobra, to już na dziś i tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, pa mordy, miłego dnia wam życzę, elo. I walić hejterów na łeb, pa pa.